Cześć, słuchacie Magda nadaje, podcastu nadawanego prosto z Austrii. W ostatnim czasie, <laughs> trochę żeby odkryć nową okolicę i trochę by się przewietrzyć, zaczęłam chodzić z chłopakiem na takie długie wieczorne spacery, ale warunek jest jeden, musi być ciemno. Także <laughs> to by było na tyle, jeśli chodzi o naprawdę oglądanie okolicy, bo ja za każdym razem nie ogarniam, gdzie jesteśmy. No ale w ostatnim czasie właśnie całe osiedla wyglądają jak takie wyciągnięte z jakiegoś świątecznego filmu, więc są też tego jakieś plusy. No ale yy, to coś, co zszokowało mnie bardziej niż te światełka, bardziej niż piękne domki i chyba nawet bardziej niż wszystko inne razem wzięte, to to, że ja wychodzę na ten spacer tylko jeśli mam pod spodniami rajstopy albo leginsy takie sportowe. I, i nagle jakbym normalnie do, dostała jakiegoś olśnienia, serio, bo nie mogłam znaleźć żadnej jakiejś pary po tym, jak wrzuciłam leginsy do prania po bieganiu i powiedziałam, że ja, jeśli ich nie znajdę, to normalnie nie pójdę. I w tym momencie powinnam przerwać nadawanie, cofnąć się w czasie do, nie wiem, sześcio- czy siedmioletniej siebie, położyć sobie rękę na ramieniu i powiedzieć: słuchaj, <laughs> te cyrki, które odstawiasz, bo nie chcesz nakładać rajstop pod spodnie, i tak przegrasz tę walkę, nie warto. I co wydarzyło się w moim życiu i w którym momencie coś poszło nie tak, że zatoczyliśmy dosłownie pełne koło i jednak rajstopy wróciły do łask? Do, czy ktoś to wie? Już jakiś czas temu w ogóle mówiłam o tym, że e, na szczęście już w liceum do, dorosłam do noszenia czapek, ale takiego obrotu spraw chyba się nie spodziewał nikt. I wiecie, no ja noszę leginsy pod spodniami w górach, to jest normalne, to jest wiadome, ale żeby tak na spacer? I co będzie kolejne, nie wiem, może kalesony. Swoją drogą, a propos tej czapki w liceum, to jeśli myślicie, że przeszłam taką drogę od A do B, nie wiem, że z braku czapki na jakąś tam, nie wiem, myckę, <laughs> otóż nie. Kupiłam największą, najbardziej włochatą czapkę, jaką tylko się dało znaleźć. W ogóle to był taki czas wtedy, takich wielkich czap. Może kojarzycie, sporo osób je nosiło. Najczęściej białe, takie włochate albo czarne, nachodzące na uszy nawet czasem. Nie wiem, czy one miały jakąś nazwę konkretną. Ja kupiłam sobie taką brązową i była większa niż hełm i, i w sumie <laughs> trochę się tak w niej czułam, bo czasem, gdy ktoś coś do mnie mówił, to nie słyszałam i musiałam podnosić te części zakrywające uszy i wyglądałam w tym pewnie trochę jak jakiś, nie wiem, opos czy inny szogun. No ale była ciepła yy, i absolutnie nieproporcjonalna w ogóle do jakiejkolwiek części mojego ciała. W ogóle też yy, nie zapomnę, jak wracałam do domu kiedyś i akurat mijał mnie jeden z sąsiadów na klatce i mówi do mnie: ty, fajna czapa, taka hehe, <laughs> radziecka. <laughs> Zawsze, zawsze o tym pamiętam. Um, w ogóle ja mam traumę do takich uwierających rzeczy. Um, I nie wiem, czy ktoś też tak miał jako dziecko, ale mnie coś na przykład cały czas gryzło. Jakiś sweter albo metki, od majtek też. No masakra. I w ogóle jeszcze wizja zakładania właśnie jakichkolwiek dodatkowych warstw na siebie to było gorsze niż, nie wiem, <laughs> deportacja.
<laughs> Nie wiem, czemu akurat to mi było, to mi przyszło pierwsze słowo do głowy, deportacja, no ale dobra, nieważne. A jeszcze w ogóle jak się miało W F jako pierwszy i trzeba było wszystko z siebie ściągać i tarabanić się z tym, albo co gorsza jeszcze właśnie potem nakładać z powrotem. Nie, to jest jakaś inna w ogóle forma tortury i ja nienawidziłam tego, nigdy nie nosiłam, e, podobnie jak na przykład kanapek do szkoły. <laughs> Nigdy w życiu nie miałam ze sobą kanapki do szkoły, bo nic mnie nie drażniło bardziej niż to. E, I chyba dopiero na studiach brałam ze sobą czasem jakiś tam, nie wiem, kubeczek z owsianką, e, a tak to nigdy. A nie, jeszcze em, doprowadzało mnie do szału wlewanie innych napojów do jakichś takich butelek, na przykład po Coca-Coli, i mycie tego. I nigdy tak nie zrobiłam i nie dałam sobie nawet wcisnąć tego. Mam dreszcze w ogóle na samą myśl. Jeszcze jak te etykiety były takie sprane, wiecie, o, a ktoś pił z tego na przykład herbatkę owocową. <laughs> Wiem, że ekologia i te sprawy, ale dla mnie to było bardzo i nadal jest. Nie, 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 nie. W zerówce na przykład miałam taki za to ładny termosik i z zakręcaną um, taką jakby ta zakrętka była kubeczkiem. I to akceptowałam, to jest fajne. Może dlatego zajęło mi chyba prawie dwadzieścia siedem lat, żeby w ogóle zacząć nosić ze sobą jakąś metalową butelkę na wodę, bo miałam jakąś, nie wiem, bliżej niesprecyzowaną traumę, kto wie. Także jest jeszcze wiele innych rzeczy, które w dziwny sposób wywołują u mnie jakąś panikę, jak choćby małe dzieci jedzące banany, ale może o tym innym razem. A więc do, gdy dotarło do mnie właśnie, że nagle nie tylko przestałam się zapierać tymi wszystkimi kończynami i głową, <laughs> żeby tylko nie założyć rajstop pod spodnie, ba, właśnie na odwrót zaczęłam się zapierać, że nie wyjdę bez, to nagle jakby spłynęło na mnie jakieś światło, jakby, nie wiem, chmury się rozstąpiły, jakby, nie wiem, normalnie zabrzmiał w mojej głowie jakiś głos i ten głos, gdyby mógł, to by mi powiedział: mama miała rację. <laughs> Nie! <laughs> Jakbym nagle się stała trochę innym człowiekiem, jakbym zanurzyła się w innych wartościach, jakbym, jakbym nagle dała takiego nura w ogóle w świat dorosłych. To ten moment, w którym właśnie wiele rzeczy nagle nabrało dla mnie sensu i nowego znaczenia, jakby wszystkie te puzzle nagle się ułożyły, a z nich powstał wielki <laughs> napis ciepło w nerki. Wow. Także od tego momentu już nie było odwrotu i gdy raz człowiek poczuje, jakie to jest wspaniałe uczucie, to nie ma szans, powtarzam, nie ma szans, żeby na przykład wyjść w ogóle z odkrytą głową, bez rękawiczek, bez rajstop i łazić na przykład przez godzinę na mrozie. Chyba ktoś w ogóle niespełna rozumu albo jakiś stałocieplny ssak. Podpowiem, więcej niż jedno zwierzę to, <laughs> to już wiecie, obydwie odpowiedzi są poprawne, to tym właśnie jesteście, jeśli chodzicie nieubrani. I mam teorię na ten temat.
W ogóle mam wiele różnych teorii i to jest chyba powód, dla którego założyłam ten podcast, bo już nie mogę wszystkim ciągle zawracać gitary z kolejnymi. No więc dlatego tu jesteśmy. Ty i ja, wybrańcy narodu. Jedną z tych teorii dotyczących tego, dlaczego czasem wszystko się tak właśnie przestawia na opak świata i dlaczego nagle wizja termoforu i tych rajstop albo szlafroka nie spotyka się właśnie z taką skwaszoną miną, a wręcz przeciwnie. Moja teoria jest taka, że się, gdy, gdy jest się dzieckiem, to się na przykład więcej biega i skacze dookoła, jest nam ciepło i niewygodnie. I to ma, ma trochę właśnie takie słabe zastosowanie do tego, dlaczego w sumie nie nosiłam tych rzeczy w gimnazjum czy w liceum. No nie licząc tej radzieckiej czapki, no bo wtedy jednak nie latałam jak, jak poparzona, choć nadal miało się W F jako pierwszy i to była największa katorga szkolnego losu i nikt mnie nie przekona, że to był dobry pomysł. Raz, że w ogóle dopiero wstałam przecież, ledwo oczy otworzyłam i mam nakładać na siebie cały ten majdanek, a w dodatku jeszcze wtedy nie piło się kawy i iść na ten autobus, stać tam i marznąć, tylko po to, by znowu się rozebrać tego wszystkiego i jeszcze w dodatku spocić od samego rana. Przecież jakby ktoś mi powiedział, że mam iść o ósmej rano biegać, czy tam grać w siatkę, to bym powiedziała, że to jest jakiś chory pomysł. I co gorsza w ogóle, nie wiem jak było w waszych szkołach, no ale u mnie na przykład nie było pryszniców. Więc po tej, po tej całej godzinie robienia czegokolwiek fizycznego z samego rana trzeba było takim śmierdzącym i spoconym ubrać się w nasze ubrania z powrotem i, i potem zasuwać jeszcze przez, nie wiem, kolejnych sześć lekcji, a potem nawet, nie wiem, pisać jakiś sprawdzian z przyry. I mój chłopak na przykład nigdy nie zaznał takiego przywileju chodzenia do polskiej szkoły. W ogóle, w których swoją drogą dostawa mydła w łazience to było jakieś święto lasu, <laughs> święto roku. I jak mu czasem coś kiedyś wspominałam, to, to on nie, nie złapał się nawet za głowę, tylko tak się patrzył na mnie z takim półuśmieszkiem, bo myślał, że to jest za głupie, żeby było prawdziwe i że ja go wkręcam. Także właśnie. Ale może to cała moja teoria też mieć związek z tym, że nie wiem jak wy, ale jak ja jestem zmęczona, to mi się robi od razu zimno. I czasem jak mam takie bardziej zabiegane dni, gdy na przykład nie śpię moich przypisowych ośmiu godzin, to mam wrażenie, że właśnie szczególnie rano ja się zamieniam w sopel lodu. Jest mi strasznie zimno i nie mogę się rozgrzać i, i czasem wieczorem też. I jeśli brać pod uwagę to, że jednak dorośli są ciut bardziej zmęczeni od dzieci, to kto wie, może to jest właśnie rozwiązanie tej naszej rajstopowej zagadki. Ale coś, co uderzyło mnie ostatnio bardziej, to jest teoria szlafrokowa. I w ogóle posiadanie szlafroka samo w sobie to jest bardzo ciekawa rzecz, bo to nie jest tylko element naszej szafy, który sobie tam, nie wiem, wisi smutno w łazience. Nie, to jest coś więcej. To jest styl życia. I ostatni raz szlafrok miałam chyba, nie wiem, w dziewięćdziesiątym ósmym, więc moja wizja tego, jak to jest w ogóle mieć szlafrok, trochę się rozmyła. I zazwyczaj też nie siedzę długo w piżamie, więc takie coś wydawało mi się zbędne.
A na przykład rano, gdy mam wstać do biurka, do biurka, do biura, no to to jest ostatnie, o czym marzę, żeby jeszcze w ogóle, nie wiem, trwonić mój bardzo cenny poranny czas na to, żeby, nie wiem, siedzieć w tym szlafroku, gdy mogę przecież, przecież pospać piętnaście minut dłużej, a potem zwlec się z łóżka jeszcze bardziej niewyspana. Dlatego moja właśnie wizja szlafrokowa opierała się bardziej na tym, że szlafroki w takich amerykańskich filmach, a ogólnie amerykańskiej telewizji, zawsze były noszone w jakichś takich super domach przez równie super ważnych ludzi, albo przynajmniej przez kogoś, kto wygląda na taką osobę, która ogarnia życie. I, i zawsze pojawia się kilka takich samych ujęć, na przykład ktoś schodzący rano po schodach do kuchni, jeszcze w ogóle tak zawiązujący ten szlafrok. W ogóle na stole stoją już na przykład gofry i bekon i, i kawa i, i sok pomarańczowy. Albo ewentualnie pojawia się scena jakiejś takiej, nie wiem, porannej przesyłki kurierskiej i wtedy ten, ten ktoś oczywiście też musi tam nosić taki puchaty szlafrok. No i zdarzają się wyjątki, jak na przykład, nie wiem, w Big Lebowskim, gdzie poszedł do sklepu w tym takim wymiętolonym szlafroku, ale to nie o takie przykłady mi chodzi. I nawet Kevin sam w domu zaczął nosić szlafrok, gdy, gdy zaczął ogarniać życie i to nie jest przypadek. I gdy, gdy tak się właśnie zastanawiałam, do czego te szlafroki tak naprawdę są wszystkim potrzebne, to już w sumie dodałam jeden do koszyka, do kompletu z piżamą w muminki i dresem świątecznym w kakałko. I mówię Wam, że gdy ta paczka w końcu do mnie do-, dotarła, ten moment, w którym narzuciłam ten szlafrok na siebie, to jakby w tle zagrała jakaś anielska muzyka, nagle wszystkie wątpliwości i pytania się rozwiały, bo już wiedziałam, jakie to jest wspaniałe. Raz, że ten szlafrok jest w ogóle super miękki i to tak miękki, jakby chodzić z narzuconym na siebie ciepłym kocykiem. A dwa, że właśnie jak jestem zmęczona, to ten szlafrok jest jak ukojenie wszystkich zmartwień. I, i akurat kupiłam go, gdy mam już dom i przypadek, nie sądzę, więc to znak, że ogarniam życie i teraz mogę schodzić właśnie rano do kuchni po schodach w szlafroku i mogę otwierać w nim drzwi i w ogóle siedzieć opatulona z nim, e, z kapturem nos- narzuconym na głowę. E, w sumie o dziwo właśnie przeżywam ten zakup szlafroka <laughs> chyba jako wier- większy krok w stronę dorosłości niż, niż ten cały zakup domu. No ale trzeba wiedzieć w życiu, co jest ważne i szlafrok właśnie taki jest. Także jeśli nie macie, to ja polecam. W ogóle to jest też te idealny prezent dla każdego w każdym wieku, zwłaszcza teraz, gdy to nagrywam, to mamy grudzień i wielu z Was zastanawia się, jakim kolejnym zbędnym elementem obdarować bliskim, bliskich. No ja Wam radzę, błagam, nie kupujcie jakichś ramek, które potem nigdy nikomu nie pasują do wnętrza, albo kubków, z, których, z którymi nigdy nie wiadomo też co zrobić, tylko kupcie szlafrok. Albo w ogóle pełen zestaw do przetrwania zimy, na przykład szlafrok, termofor, ciepłe skarpetki, piżamka, w muminki czy bez, obojętnie. W ogóle miałam ostatnio jakiś taki e, kiepski dzień, bo źle się czułam i było mi okropnie zimno i bolało mnie gardło, <laughs> więc piłam jakieś dziesięć gorących herbat. Jeszcze w ogóle jak na domiar złego, to miałam jakieś niekończące się spotkanie w pracy i to się rzadko zdarza, ale czasem tak.
No i gdy się już zdarzy, to zawsze jest po prostu wielki chaos i to trwa wieki. I tak jak zawsze na przykład kończę o czwartej, to już było po szóstej i autentycznie już nie miałam ani energii do tego wszystkiego, ani humoru. <laughs> Najgorzej. No i ustawiłam sobie wszystkie kaloryfery w biurze na piątkę, czyli rozkręcone na maksa i narzuciłam na siebie nawet kurtkę, a się dalej trzęsłam z zimna i to już jest znak, bo u mnie w biurze jest zawsze bardzo gorąco. E, najczęściej w ogóle latem to jest jak sauna, pomimo włączonej klimy, a mi się robi tylko tak zimno, jak się robię chora. A, e, także to było w ogóle okropne połączenie tego dnia, bo ja nic nie zjadłam, <laughs> bo myślałam, że zaraz skończę pracę i wezmę ze sobą e, zamówioną sałatkę. A zamiast tego wszystko się zaczęło przeciągać, a ja im dłużej czekałam, tym po prostu coraz gorzej mi było, aż w końcu stwierdziłam, że to nie ma sensu, że ja zawijam wrotki i jadę do domu. I w ogóle jeszcze tego dnia miałam wrażenie, że inni w pracy też nie mieli dobrego humoru, bo dosłownie trzymały mnie w ryzach jakieś ostatnie podmuchy dobrego humoru, bo inaczej bym chyba wyszła z siebie. I przysięgam, że się popłakałam w tej samej sekundzie, w której w ogóle otworzyłam drzwi do domu. I to jest totalnie najgorsze połączenie na świecie, gdy jest się zmęczonym, chorym, nic nie idzie po naszej myśli i jeszcze w ogóle ktoś nas wkurza i <laughs> zamiast siedzieć w domu już od kilku godzin, to się tylko traci czas. Więc rzuciłam wszystko na podłogę w przedpokoju razem z kurtką. Wzięłam swoją sałatkę na górę <laughs> i jedyne, o czym wtedy marzyłam, to właśnie gorąca kąpiel, a po niej ten puchaty szlafrok. I w ogóle siedziałam w tej gorącej wannie, pełnej gorącej wody i bąbelków i jadłam też sałatkę Cezar, jak jakiś żul, a ona była taka dobra, a woda tak gorąca, że czułam się już trochę wtedy jak nowy człowiek. A jeszcze po tym, jak się wygrzałam i opatuliłam się tym szlafrokiem, to znowu mi się płakać chciało, ale tym razem ze szczęścia, bo już mi było dobrze i cieplutko. No i okazało się, że miałam anginę <laughs> i dostałam antybiotyk na tydzień. No ale trudno. Przeżyłam i głównie dzięki właśnie temu szlafrokowi. Najgorzej, że wcale mnie nie dziwi, że się rozchorowałam. I to nie dlatego, że na przykład biegałam czy chodziłam po górach bez czapki, bo zawsze mam czapkę, ale przez to, że ostatnio w ogóle było mi w jakiś dziwnie niesprecyzowany sposób źle. No i po tym, po tych pierwszych pół roku spędzonych głównie w domu w czasie pandemii, w których miałam sto dwadzieścia procent energii i właśnie tworzyłam mnóstwo rzeczy, czułam się trochę jak tak, że muszę zwolnić tempo. Sam początek pandemii był w ogóle dla mnie wyjątkowo kreatywnie dobrym czasem, bo pracowałam zawodowo dużo mniej, za to mogłam poświęcić cały ten czas na wszystkie moje jakieś tam prywatne, graficzne projekty i dosłownie tworzyłam tyle fajnych rzeczy, ile jeszcze chyba nigdy. Bo chociaż pracuję jako grafik, to to, co robię zawodowo, a to, czym się dzielę w internecie, są zupełnie dwie inne pare, pary kaloszy, więc naprawdę tworzyłam jak szalona, co było ekstra. Dużo się nauczyłam też, jeśli chodzi nawet o, o, o obchodzenie się z takim klientem w, w pracy freelancera. I nadal uważam, że taka praca to nie jest za bardzo dla mnie, ale jako taki kreatywny dodatek, czemu nie? Także pakowałam w to wszystko tyle dobrej energii, szczerze mówiąc, dawno nie byłam taka zadowolona. Choć na co dzień na przykład nie należę do osób, które ciężko czymkolwiek zadowolić, po prostu to było coś innego, coś fajnego i w dodatku okazało się, że jestem w tym naprawdę dobra, więc to był naprawdę super czas i dodatkowy plus.
Po, i po pewnym czasie w sumie zaczęłam tworzyć niektóre rzeczy też dla samej w takiej frajdy tworzenia. A na przykład jako zapłatę proponowałam przelewy dla polskich domów dziecka, także dużo dobrego z tego wyszło i, i mam nadzieję, że ktoś się ucieszył w tym roku. No a potem oczywiście pojawił się też pomysł z przeprowadzką, czego w życiu bym się nie spodziewała, że dojdzie do skutków w sumie tak szybko i spontanicznie. Może w sumie opowiem o tym dokładniej w innym odcinku. W każdym razie zobaczyłam ten dom i się zakochałam i no i wszystko potoczyło się tak szybko. Nie wiedziałam, że przeprowadzka w czasie pandemii to nie jest najłatwiejsza opcja, ale z drugiej strony też nie najgorsza, bo wiedziałam, że będę miała czas właśnie wszystkiego dopilnować i zająć się tym na spokojnie. A potem dostałam trochę od rzeczywistości z liścia, bo wszystko zaczęło iść pod górkę. Ja sama narzuciłam sobie takie tempo pracy, że po- zaczęłam się czuć zmęczona i przytłoczona w sumie całą tą ilością projektów. A po pół roku też wróciłam już do biura, więc pracowałam tyle, co nigdy. A też nie chciałam na przykład zacząć rezygnować z tych dodatkowych projektów, które sprawiały mi przecież tyle radości. Tyle, że w perspektywie pracy jeszcze po pracy to przestało mnie tak cieszyć, a zaczę- zaczęło mnie totalnie męczyć i nie da się tak na dłuższą metę. I <laughs> przeprowadzki same w sobie też mi się już przejadły, bo to była moja jedenasta, już wiedziałam, co mnie czeka. Także przewiezienie wszystkiego to był najmniejszy kłopot, ale na przykład odmalowanie wszystkich ścian, które były totalnie czyste i w ogóle nie wymagające malowania. Wyczyszczenie, dosłownie wyszorowanie wszystkiego na połysk też zaczęło mnie drażnić, bo ja nie dostałam mieszkania w takim stanie. Także wszystko w kuchni, jak ja dostałam to mieszkanie, było pełno okruchów, klejące, więc czułam się, jakbym musiała odwalać tą samą robotę dwa razy. I, i na początku, i teraz. No ale absolutnie najgorsze było czyszczenie metalowych rolet zewnętrznych, które po pierwsze chyba nigdy nie były dobrze wyczyszczone, a po drugie czyściłam je wszystkie jak mogłam w momencie w ogóle wprowadzenia się, a po trzecie były totalnie wysmolone jakimś kurzem w ogóle przez to, że na dole przy rzece była jakaś budowa całe lato. I w ogóle te okna w, w tym właśnie moim ostatnim mieszkaniu miały jakąś taką dziwną konstrukcję. I wyobraźcie sobie takie duże, prostokątne okno, jak takie balkonowe. I, i każdy pokój takie miał. I problem w tym, że one otwierały się tylko w połowie. I nie było żadnej opcji, żeby tam na przykład wyjść od drugiej strony, bo to było właśnie ostatnie piętro. Także tych rolet zewnętrznych też nie było na przykład można wciągnąć do środka, więc żeby umyć to okno, to trzeba było wychylać się po prostu jak jakiś akrobata, albo na przykład kombinować mopem, też tak robiłam. I, i żeby w ogóle umyć rolety, to można było umyć tylko połowę, gdyby je na przykład pociągnąć, a drugą połowę trzeba było myć tak, że były trochę takie ściśnięte i trzeba było wciskać tam jakąś szmatkę. I w ogóle wszystkie te urządzenia do mycia rolet w ogóle się nie nadawały. <laughs> Wszystko tam kapało. Jak umyłam pół, to drugie pół zaraz było od nowa brudne, bo się pobrudziły w czasie mycia. No generalnie dramat. Zajęło nam to wszystko tydzień i jeśli myślicie, że po tym tygodniu odpoczęłam, tak jak należy się, to otóż nie.
Bo przez opóźnienia w czasie pandemii dostawy, dostawy mebli w ogóle takich robionych na zamówienie nie mogły dojść do skutku. Zamówiłam kuchnię w sierpniu, <laughs> wyprowadziłam się w październiku, a ona ma dojść dopiero właśnie w połowie grudnia. Kanapa, o której też już tyle razy wspominałam, też zamówiona w sierpniu. Mia- miała dojść w listopadzie, ma dojść pod koniec lutego, ale to też jeszcze nie jest pewne. A, po co o tym wszystkim mówię? Nie wiem. <laughs> Chyba po to, żeby odsłuchać ten odcinek za dwa miesiące, gdy już będę mogła wygodnie ugotować sobie jajko w kuchni i usiąść na kanapie z kawą i szlafrokiem z samego rana i przypomnieć sobie, że wszystkie te dramaty i stresy, to wszystko przechodzi. I potem albo się o tym szybko zapomni, albo takie rzeczy stają się też taką dobrą anegdotą, żeby opowiadać znajomym. Także teraz doprowadza mnie to do białej gorączki, ale za cztery miesiące komuś opowiem o przeprowadzce, to będę się śmiała z tego, że piłam ciągle kawę na schodach jak jakiś czubek, bo moja kanapa miała przygodę życia i płynęła do mnie przez pół świata. I że prawdopodobnie ta kanapa w tym roku podróżowała w sumie więcej niż ja. Ale właśnie pod koniec dnia, gdy można narzucić na siebie taki szlafrok i obejrzeć ulubiony serial, czy poczytać książkę, czy nawet zejść rano do kuchni i zrobić sobie kawę, to nagle wszystko staje się jakieś takie lepsze, nabiera większego sensu. I łatwiej jest się złościć, wkurzać, gdy jest nam zimno i niewygodnie, ale jak można się wkurzać na cały świat w takim puchowym kubraczku? Przecież to nawet by głupio wyglądało. Jak się jest takim otulonym, to nagle wszystko staje się jakieś takie fajniejsze, a my wyglądamy rzeczywiście, jakbyśmy ogarniali dorosłość. To może w ten sposób właśnie powinniśmy podchodzić do, nie wiem, statusu społecznego ludzi, zamiast patrzeć się komuś na auto, to powinniśmy sprawdzać, czy nie wiem, a czy nosi czapkę? A czy ma rękawiczki? A czy y, lubi rajstopy albo chociaż sportowe leginsy? No i przede wszystkim, czy ma ten szlafrok, czy nie. No a najważniejsze w ogóle jeszcze, to trzeba pamiętać, że niezależnie co by się działo i jak zabieganym by się nie było, to trzeba pamiętać też o tym, żeby spędzić ten czas na czymś, co sprawia nam taką prawdziwą, ogromną radość. Tylko nam. Ale też trochę resetuje cały ten właśnie stres i wszystko inne, czy właśnie to pite kakałko w wannie, czy jakieś tam, <laughs> nie wiem, jedzenie sałatki. Nie oceniam, sama właśnie tak robiłam. W wannie wszystko smakuje dobrze. Albo składanie miniaturek, albo oglądanie śmiesznych rzeczy. Także cokolwiek cieszy umysł, cieszy też ciało. I zwłaszcza moim zdaniem warto o tym pamiętać, zanim wskoczycie w jakiś taki przedświąteczny szał. I moje zalecenie dla was to odpuścić sobie. Naprawdę, nie warto się spinać. Cały ten rok był już wyjątkowo pokręcony, więc po co dokładać sobie stresów? I z tym was zostawiam. Sama idę zrobić sobie Liptona z wymemłaną cytryną i zaraz wskoczę też w świąteczną piżamkę i narzucę na siebie szlafrok. A nadawałam do was dziś w ogóle z nowego biurka, więc to była podwójna przyjemność. Słuchaliście Magda nadaje, podcastu, w którym kupiłam szlafrok.